Obejrzyjcie ten film, następnie go udostępnijcie i co najważniejsze polubcie, by jak najwięcej ludzi go zobaczyło. Niech stanie się symbolem tego, o co walczymy podczas tych wyborów prezydenckich, tego, kim jest Karol Nawrocki i tego, kim jest Rafał Trzaskowski. Zapraszam na seans.
Upadają dopiero teraz.
Nadganiamy pewien dystans.
Choć komuna upadła ponad trzydzieści lat temu.
Zlikwidowaliśmy w ciągu kilku miesięcy około dwudziestu pięciu pomników. Na naszej liście jest sześćdziesiąt. Ten proces maksymalnie przyspieszył.
To nie tylko gest solidarności z zaatakowaną Ukrainą. To wykonanie ustawy zakazującej propagowania totalitaryzmów. Do końca roku mają zniknąć wszystkie pomniki upamiętniające sowiecką armię, która już w trzydziestym dziewiątym roku podzieliła się Polską z Niemcami.
To nie było żadne wyzwolenie, to nie była żadna wolność. To były mordy, zbrodnie, gwałty, rabunki.
To był znak rozpoznawczy Armii Czerwonej, który, jak widzimy, pozostaje dalej aktualny, bo widzimy ten znak rozpoznawczy w miasteczkach ukraińskich.
Cztery pomniki Armii Czerwonej zburzono jednocześnie, równo o dziewiątej. W zachodniopomorskich Bobolicach, świętokrzyskim Staszowie, w opolskich Byczynie i Głubczycach. Tu stał od wojny, miał być wyrazem wdzięczności. Wśród obserwujących demontaż kobieta, która wspomina, jak za komuny prawdy o Katyniu uczyła ją matka.
Ona płakała i opowiadała nam, jak to było.
To powinno już dawno zniknąć.
Znikają od marca. W miejscu pierwszego wyburzonego w opolskim folwarku już stoi nowy. Upamiętnia ofiary totalitaryzmów. Bo tylko w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery pięćdziesiąt sześć komuniści zamordowali co najmniej pięćdziesiąt tysięcy Polaków. Ta prawda boli Rosjan.